Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel, a na tym filmie omówimy sobie oczywiście najnowsze patch notesy, które niedługo... Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel, a na tym filmie omówimy sobie oczywiście najnowsze patch notesy, które właśnie pojawiły się na serwerach testowych w A F K Arenie, czyli jeden kropka sto czterdzieści osiem, z tym, że od razu uprzedzam, że te patch notesy należą raczej do kategorii tych dziadowskich, czyli są to bardzo słabe patch notesy według mojej osobistej opinii, no ale za chwilę sami będziecie mogli to ocenić. Na początek nowa postać Misha Gloaming Enchantress. No i będzie to postać z frakcji Leśnych Istot. Mamy Miszkę, teraz będzie Misha. Ciekawe. Tutaj wiele osób przewidywało postać przebudzoną, co i tak może mieć miejsce, bo jeżeli mnie pamięć nie myli, to czasami było tak, że postać przebudzona po prostu była wrzucana tako po prostu tak sobie, między postaciami, więc pożyjemy, zobaczymy. Nowa postać oznacza oczywiście arenę prób, do niej standardowo nowy, stary event Treasure Vanguard. Tutaj po prostu jest to ten event, gdzie wysyłamy nasze postacie na operację, dołączamy do jednej z frakcji. No i w zależności od tego, na którym miejscu skończy wasza frakcja, będzie można dostać nagrody. Oczywiście te nagrody nie różnią się jakoś bardzo, bardzo, bardzo. To nie jest tak, że jeżeli wasza frakcja, wasza drużyna zajmie ostatnie miejsce, to dostaniecie połowę mniej nagród niż miejsce pierwsze. To nie będzie aż tak złe. Czwarta, ostatnia faza, jeżeli chodzi o darmowego Hildwina w końcu, bo dosyć długo musieliśmy czekać. Niedługo pojawi się na serwerach testowych, bo dziewiątego sierpnia. No i po prostu będzie trzeba tutaj, z tego co widzę, zaliczyć pewną ilość operacji na właśnie powyższym evencie Treasure Vanguard i wtedy będzie można dostać Hildwina za darmo. Jak już wejdzie na serwery testowe, to ja coś na pewno nagram, ile tych operacji trzeba zrobić. Nowa, tym razem legendarna podróż cudów o nazwie Blade Hunt i to będzie podróż cudów związana z przebudzoną wersją Atali, Harbinger of Truth. No i jest już na moim kanale dostępna ta mapka. Pewnie będą małe zmiany, znowu troszkę większa moc przeciwników i tak dalej, ale same zagadki, łamigłówki i tak dalej na pewno będą takie same. Aktualizacja, jeżeli chodzi o koszmarny korytarz. Pillar of Justice zostanie zastąpiony przez Cursed Capricornus. Dziwna nazwa, no ale mniejsza o to, wiem, że nie pojawia się po raz pierwszy, ale zawsze trudno to wymawiać. Jeżeli chodzi o czasową szczelinę, to nowy sezon startuje dwunastego sierpnia na serwerach testowych. No i będą nowe ramki, nowe naklejki, jakieś tam osiągnięcia, te sprawy. No i na koniec nowy rozdział sześćdziesiąty ósmy, a sześćdziesiąty siódmy będzie troszkę łatwiejszy, także sami widzicie, te patch notesy są mega krótkie.
Jeżeli chodzi o takie krótkie podsumowanie, to nowa postać Misza z frakcji Leśnych Istot i Arena Prób Treasure Vanguard, jeden event właśnie, darmowy Hildwin numer cztery z Treasure Vanguard, nowa legendarna podróż cudów dla Atalii, koszmarny korytarz. Tak naprawdę ten koszmarny korytarz nie musiał się tu w ogóle znaleźć, więc wtedy w ogóle byłoby tylko pięć punktów, a nie sześć i tak powinno być. Nowy sezon czasowej szczeliny, nowy rozdział, więc tak naprawdę bardzo, bardzo ubogie te patch notesy, ale poprzednie były naprawdę dosyć spore. Był duży event, nowe skórki, nowe eventy, tam naprawdę było bardzo dużo rzeczy, więc tutaj nie ma się co dziwić, że te akurat są słabe. Po prostu trzeba liczyć na to, że kolejne będą dobre, żeby było chociaż na zmianę, raz dobre, raz słabe, raz dobre, raz słabe, a nie, że na przykład teraz były dobre i teraz pięć pod rząd będzie no raczej takich sobie. Ja wam oczywiście bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu, życzę wam miłego dnia, no i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.